Czy że dzisiaj koncerty na, na cześć walczącej Ukrainy. Ja tak tylko pomyślałem sobie, że w, w konflikcie wojennym giną dwie strony. Em, Przede wszystkim ci, którzy bardzo mocno walczą, albo po jednej, albo po drugiej stronie. I, i moim zdaniem najważniejsze by było, aby się dogadać albo dojść do jakiegokolwiek porozumienia, by tych ludzi zginęło jak najmniej po każdej stronie. I tego wam, drodzy Ukraińcy, życzę, aby e, pojawił się ktoś, e, kto będzie potrafił zażegnać e, tą wojnę. Abyście się nie mogli, nie musieli martwić o swoich ojców, o swoje matki, o swoje babcie, o swoich najbliższych. Wszystkiego dobrego dla was.